Witam was w kolejnym odcinku z gry Detroit Become Human. Tutaj doszliśmy właśnie z Markusem, który miał odkryć coś tam, coś tam. Aż mnie kurwa zdziwiło teraz. Jakiś Richard coś tam miał, miał odkryć. Tylko właśnie jak widzicie sami, coś się pokomplikowało. Ale żeby to raz, jak to non stop coś się komplikuje. Cały czas coś się jebie. A mimo wszystko jesteśmy cały czas. Ja już nawet zdążyłem do tych chuj nie przyzwyczaić. Że zawsze coś się jebnie, żeby coś miało być. Niby wszystko musi mieć ręce i nogi, no ale wiecie sami jak to jest w tym życiu. Wszystko takie fajne do czasu. Kurwa, ja mogę niechcący skręcić, dopiero zauważyłem. Co on do wody się pierdoli? Serio? A ja? Nie wiem, o co tu chodzi, ale ok. Na pewno wiem, że jakiś statek to jest. A o co tu chodzi, to się kurwa sami, sam nie wiem. Jakiś kurwa jak horrorze praktycznie. Jakiś horror, czy jaki chuj. Czuję się jak naprawdę jakbym w horrorze teraz grał. Dawno te horror, te horrory ostatnio odpuściłem, ale kurwa i tak patrzę, no to chyba i do, do nich wrócę, bo i tak chcę przy mnie, i tak chcę przy mnie. Nawet w normalnych grach. Ale dosłownie jaja. Tego nie otworzę. To też nie otworzę. Tam drzwi nie ma. Nie, co?
Dobra, jebać to. Kurwa no. No teraz. Tu nie pójdę, w sumie dobrze bym się zajebał. No to idziemy pra... Ja pierdolę, no kurwa, czysty horror do chuja. Do chuja, czysty horror. O kurwa. Ja pierdolę. No i właśnie nie mów, że to horror jest. Weź tu kurwa, nie mów, że to horror, że tu horror nie jest, kurwa. Ja pierdolę. Idzie sobie normalnie, ale tu nagle kurwa jakieś chujostwo wyskakuje. Ja jebie. Popierdolone. Ale pamiętajmy, że to jest normalny yy, film, normalna gra. A nie, że jakiś horror. Bez kitu. Normalna gra, a tu chuj. Coś ci wyskakuje, sobie się nudzi. Ale to jest chyba, mi się wydaje, sterownia. Nawet nie chyba. Bo to jest sterownia. Z tego co kojarzę w filmach tego typu. Kurwa, nagle wszystko działa. Nie, się rozpierdala nagle wszystko. Z jednej strony ja się o niego nie boję, bo to jest maszyna zwykła. Człowiek to by się zapierdolił w takim czymś. Ale on nie. On se poradzi. Co tu kurwa się dzieje?
Witamy w Jerychu.
Czyli? Wszyscy ci zaginieni, czy jak? Nie wiem, o co chodzi, ale ok. Dobra, ja idę dalej, ja muszę się odchamić. Czyli pewnie ta kara teraz będzie. Czy po... A, chłopak nasz. Anderson chyba. No zajebiście w sumie, no fajny jest.
Ej, ej, ej.
Hej, Hank, jak lecisz? Hmm. Plastik jest z tobą. Hmm. To co zwykle?
Mam dla ciebie zajebistego pewniaczka. Piątka na trzecim, jak babcie kocha. Klaczka śmiga jak ta lala. Wchodzisz w to?
Po ostatnim pewniaczku byłem w plecy tygodniówkę, Pedro.
Tym razem jest inaczej. Daję sto procent gwarancji. Nie przegrasz tego.
Tak, jasne. Ha. Dobra, wchodzę.
To rozumiem. Ej, nie pożałujesz.
Ja pierdolę. Głupi i to bardziej niż ja. I my.
O co ci chodzi? Nigdy nie robisz, co każą? Ej, nie musisz za mną chodzić jak pies. O.
Eee... Trójka.
Wydaje mi się, że źle zaczęliśmy naszą znajomość. Może zostawmy to. Zacznijmy od nowa. Co pan na to?
Słuchaj, zdzierżę to, że zamiast partnera mam kawał plastiku, ale nie będziemy kumplami. Nie ma takiej opcji.
Trzymaj.
No, dzięki, Gary, zgłodniałem.
Nie zostawiaj mi go tu.
Ha, nic nie poradzę. Wszędzie za mną łazi.
Do niego to chyba nie, nie? To do niego idziemy. Kolega hazard zwyczaje smacznego. Trójka.
Często pan tu jada?
A no często. Gary robi najlepsze burgery w Detroit.
Eee... Trójka.
Nie zapłacił pan za jedzenie.
Gary to kumpel. Wyświadczamy sobie różne przysługi.
Eee...
Dwójka.
Czy chciałby pan coś wiedzieć o mnie?
A w życiu, chociaż nie. Wróć. Czemu wyglądacie jak głąby i macie taki wkurwiający głos?
Androidy CyberLife projektuje się z myślą o współpracy z ludźmi. Moja aparycja i głos mają pomóc w pomyślnej realizacji tego zadania.
No to ktoś zjebał.
<laughs> Eee, trzy.
Może podzielę się tym, co wiemy o defektach.
Czytasz mi w myślach. Mów dalej.
To ktoś zjebał.
Czasem u niektórych androidów zachodzi mutacja oprogramowania, która prowokuje emulowanie ludzkich emocji.
Ja pierdolę.
Po ludzku, proszę.
One nie czują prawdziwych emocji. Zalewa je strumień irracjonalnych komend, które zaburzają ich normalne zachowanie.
Emocje, które wszystko komplikują.
Dokładnie.
Androidy wcale się tak od nas nie różnią.
Dwójka.
Mogę panu zadać osobiste pytanie? Dlaczego pan nienawidzi androidów?
Mam swoje powody. Miałeś do czynienia z defektami?
No, z jednym tak. Z dwoma nawet.
Kilka miesięcy temu pewien defekt zagroził, że skoczy z dachu z dziewczynką.
No, było coś.
Uratowałem ją.
Widzę, że odrobiłeś pracę domową, co? Wiesz już wszystko na mój temat.
Eee... Jedynka.
Ukończył pan szkołę z wyróżnieniem. Szybko wyrobił pan sobie renomę i został najmłodszym porucznikiem w Detroit. W ostatnich latach otrzymał pan kilka ostrzeżeń dyscyplinarnych i spędza pan dużo czasu w barach.
Do jakich wniosków dochodzisz?
Teraz trzeba delikatnie. Eee... Kurwa, jedynka czy dwójka? Dwójka.
Jest pan doświadczonym policjantem i chcę zdobyć pana zaufanie. Rozwiążemy tę sprawę, jeśli będziemy współpracować.
Oho. Skilla sobie wyrobiłem.
Wpłynęło zgłoszenie dotyczące defekta. Kilka przecznic stąd. Rozejrzymy się? Proszę dokończyć posiłek. Czekam w samochodzie.
Czyli sobie robiłem skilla i pasuje.
Ty, Connor! Bateryjka ci padła, czy co?
Przepraszam. Wysyłałem raport do CyberLife.
Jaja.
A. Co, planujesz zamieszkać w tej windzie?
Nie. Już idę.
Co wiemy o tym kolesiu?
Niewiele. Sąsiad zgłosił, że od jakiegoś czasu słyszy dziwne głosy z tego piętra.
Mm.
Teoretycznie nikt tu nie mieszka, ale sąsiad twierdzi, że widział mężczyznę z diodą pod czapką.
Nie zapiszę.
Jezu Chryste, jak będziemy jeździć do każdego, komu pierdzi w uszach, to ludzi nam nie starczy.
Jest tam ktoś? Otwierać! Policja Detroit!
Trzymaj się z tyłu.
Tak jest.
Ja pierdolę, to ja mam w domu już czyściej. Czyściej. W sensie w pokoju.
Co to ma kurwa być?
Nie wiem co, ale coś mi tu nie pasuje.
A, Chryste, panie, jak tu capi.
Coś mi tu nie pasi.
No i gówno z tego będzie. Goście zmył.
R T. To pewnie inicjały.
Umieścił je na kurtce? Nieźle, zachowanie godne siedmiolatka. O, dajcie mi powietrza.
Czyli Android może być. Skoro nie je. Ja najpierw spróbuję, spróbuję pogrzebać bez ściągi. Się wkurwię, to ściągę wezmę. O! Ciekawie, ciekawie.
Znalazłeś coś?
Nie wiem. To chyba notes, ale nie odczytam go.
O kurwa. Coś tam leży chyba. Albo i nie. To tutaj wejść nie mogę, ani tu. Tutaj mogę. Ale pewnie nic nie znajdę.
A Jezu, nienawidzę ich!
Dobra, przestaję się bawić, idę y, tym, co przegapiłem ewentualnie. A, tutaj jeszcze jedno zostało.
Prawo jazdy jest podrobione.
Super, warto było tu wpaść. Prawdziwe książki. Myślałem, że już tylko ja jeden na świecie je zbieram. Ech, elektroniczne książki nie da się powąchać. Nie mają tych pożółkłych... Wiesz, co to znaczy?
R A dziewięć. dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt jeden razy. To samo napisał android Ortiza przy prysznicu. Skąd u nich ta obsesja?
Przypomina labirynt czy coś. O.
Ziarno. No nie wierzę. On jeszcze karmił te jebane szkodniki.
No i chyba poszło. Jakby zaczepił chyba o to. No zaczepił, no. I to się wtedy musiało zjebać. Się przejebał i się przewalić musiał. Tylko pytanie, gdzie się przewalił? Albo się schował gdzieś. No weź się przesuń, no. Tu coś jest ciekawego? Odczepił se, no już widać.
W zlewie jest jego dioda.
Nic dziwnego, że to android. Człowiek nie wyrobiłby z tymi jebańcami.
<laughs> Bez kitu. Na górze musi być. Bez jaj, naprawdę. Przecież tam masz wyjebany sufit.
No i spierdolił tam, mówiłem.
Jebane w dupę gołębie! No i na co czekasz? Goń go!
A co ja, kurwa? Yy, szybko, ale... Yy, szybko, ale ryzykownie. A chuj wie, nie dążę za nim. Ja pierdolę, jakie dali tempo. Yy.
Gdzie? Gdzie on jest?
Zgubiłem go.
O, kurwa! Kurwa, już go mieliśmy!
No. Się zajebałem w akcji.
Dobra, trudno, nieważne. Wiemy, jak wygląda, daleko nie zajdzie. Chodź, zbierajmy się. Starczy mi warzyw jak na jeden dzień.
To nie powinno się zdarzyć. Miałem być przecież niezawodny.
No co, zjebałeś, Connor? Witaj w klubie.
<laughs> Ja pierdolę. Ale ja ich lubię już.
<laughs> Zjebałeś, Connor. Witaj w klubie. Fajnie gadają. Ja pierdolę. Dobra, trudno, nie dziś to jutro. Ale na pewno kontynuacja i powoli się żegnamy. O, teraz o będzie.
Kim jesteście?
Zbiegami. Takimi jak ty. Nazywam się Josh.
Jestem Simon.
North.
Eee, jedynka.
Wiedzieliście, że tylko android da radę tu trafić, prawda?
Tylko tacy jak my mogą odnaleźć Jericho.
Jeśli odszyfrowałeś znaki, to tylko dlatego, że jeden z nas dał ci klucz.
No.
I ukrywacie się tu, żeby przeżyć?
Wolność?
Tak rozumiecie wolność?
Ludzie nas nienawidzą. Możemy przetrwać tylko w ukryciu.
Dla takich jak my nigdzie nie jest bezpiecznie. Gdyby ludzie nas znaleźli, zabiliby nas.
Dwójka.
To jest Jericho?
To schronienie dla tych, którzy nie chcą już być niewolnikami. Rozumiem, jak się czujesz, ale mamy tu więcej wolności niż ktokolwiek inny.
Mm, cztery.
Czekanie w ciemności, aż coś się wydarzy? Nie tak rozumiem wolność.
Miotasz się. Tak jak my wszyscy. Nie prosiliśmy o to. Teraz możemy tylko żyć dalej.
Zostań tu. W Jerychu na pewno nic ci nie zagrozi.
Zapewne masz rację.
Idź pogadać z Lucy. Ona będzie mogła ci pomóc.
No to pogadamy, ale najwyżej innym razem, w następnym odcinku. Tak więc dzięki za uwagę i do następnego. Na razie.